No dzień dobry. W ten zimowy poranek. No już może nie tak rano. Dzisiaj wstałem, ale tylko zrobiłem jedno ładne zdjęcie. Jak pięknie wschodziło słońce. Teraz robi się pochmurno. No i tu, gdzie jeszcze niedawno kwitły kwiaty, teraz królują rośliny zimozielne. W tym spacerze będzie sporo widoków z drona, bo ładnie w końcu widać las, zwłaszcza z góry. Drzewa liściaste zgubiły liście, widać ich piękne gałęzie teraz i pnie. Bardzo lubię to drzewo. O, a w grządeczkach było tu pełno astrów, pełno wrzosów, rudbeki. Teraz jest sporo roślin zimozielnych. Tu mamy wrzośca, już szykuje się do kwitnienia. Bardzo fajna roślinka. Tu jest grządka. Też było mnóstwo kwiatów. Teraz pozostały takie solitary, żarnowce, trzmieliny, sosny, cyprysik, pigwowiec, na którym już widać, czy będzie kwit, czy kwit nie będzie, ale będzie kwit i to dużo. Jodła. Tak kosiłem jeszcze dzisiaj, bo trawa nad stawem, no zaraz by miała pół metra i trzeba było jeszcze skosić. Teraz daleko widać. Las już cały właśnie wykosiłem. Każdy kwadrat. Zamówiłem sobie kosiarkę bijakową do lasu, żeby nie biegać z tą żyłkową, bo robi się ciężko. Moje rumowisko pięknie teraz wygląda.
Świerk zaatakowany przez mszycę. Zgubił te igły pokute. Zostały tylko zdrowe. Na wiosnę wypuści młode przyrosty. I już tego niczego nie będzie widać. No warto pomyśleć już o jakichś gałązkach, jak podcinacie sosny albo gdzieś są zręby. Warto pozbierać trochę parę gałązek i powtykać w te wrzosy, żeby osłonić je od wiatru i od słońca. Piękniej przezimują. Na wiosnę już tylko przyciąć i będzie super. Sosny dopiero teraz będziemy cieli. Kiedy? W maju oczywiście. To taka fajna kompozycja. Po ziemi wędruje barwinek, po gałęziach wędruje trzmielina. Idzie niegdzie jeszcze odbija coś. Tu jest dwuodmianowa sosna. A tu skończę na takim fajnym kamyczku. Czasami warto go gdzieś położyć. Pięknie erozja i porosty zrobią resztę. Piękne siedlisko dla różnego rodzaju porostów i mchów. Ogród w miniaturce. Kamień powinien być jak najbardziej chropowaty, troszeczkę połupany, tak żeby one gdzie miały się przyczepić te pierwsze gałązki, a potem to już pójdzie. Także miłego oglądania. Do zobaczenia.